Cześć, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj ultragranie, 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 co ja gadam? E, recenzję, jeszcze tak ultragranie, ultragranie, z tego pewnością. No, no, no. Nieważne, każdy może się pomylić, ale na początku, wow. E, myślę, że następny odcinek będzie horrorem, bo mam, ostatnio mam fazę, żeby omawiać wam horrory, jeszcze bardziej taką fazę niż zwykle, tak mów. Ale takie, myślę, że ostatnio mieliśmy tam jakieś pitu pitu, jakiś szlachetny podróżnik, jakieś tam inne Maximum Overdrive, a myślę, że jakimś, jakimś coś straszniejszym polecimy, takie naprawdę co zasługuje nazwanie jako horror. E, ale nieważne, e, znaczy to nieważne, będzie później. <laughs> Dowiecie się kiedy indziej, ale dzisiaj recenzja gry. Kolejna gra superbohaterska. E, mieliśmy e, Amazing Spider-Man, Punishera, Captain America Super Soldier, e, e, Spider-Man, <laughs> nie mogę przez, z tego Sp- Spider-Man, e, Shattered, Shatter, Shattered Dimension i teraz mamy Deadpoola, ale nie wiem, czy o czymś nie zapomniałem, czy jakąś jeszcze jakąś superbohaterską na tym kanale zrecenzowałem, chyba nie. Ale zawsze słyszałem o tym właśnie Deadpoolu, że gra mm, spoko, humor jest genialny, ogólnie wszystko tam spoko, ale jest ogólnie, mm, niektórzy mówią, że spoko, niektórzy słaba, tam można przemęczyć, różne. Mi się podobała, jak zwykle muszę mieć super zdanie. <laughs> To sobie razem jeszcze na pewno chyba nie będzie jakichś tam gier superbohaterskich, już teraz chyba nie mam w planie jakąś tak sobie ograć. I to akurat przypadkowo naprawdę tak jakoś wybierałem je. Więc tak, gra to akcji hack and slash strzelany, nawet pod skradanki i platformówkę też to można podpiąć, bo mnie zaskoczyło, bo skradania jest szczątkowa ilość, ale trochę jest, ale platformowania jest bardzo dużo. Ja myślałem, że to malutko, czasem, czasem tylko się przeskoczy, a tutaj naprawdę tego całkiem sporo wstawili, ale chwila, bo filmy Deadpool. Film Deadpool e, są jeden i drugi. Widziałem pierwszy, nic z jego nie pamiętam. <laughs> Nie widziałem, chyba nie widziałem drugiego, ale nie jestem pewien, ale raczej nie. Ale z tego co wiem, to chyba był z dubbingiem on. E, tak samo nie chce mi się zajść do filmu Logan, bo jest z dubbingiem, chyba tylko. Mam nadzieję, że też da się go znaleźć z lektorem, bo jest dosyć ponoć brutalny i to mnie tak em, zachęca. Bo poprzednie, czy to Origin Wolverine, czy to po prostu Wolverine, e, po prostu nie były aż takie brutalne. No, nieważne. A wiadomo, powinno się przeciąć tymi kogoś i powinno nieźle krwawić. Ale dobra, nieważne. To, to jest rozmowa na inny temat. Więc tak.
Gra Deadpool e, plus. No humor, no humor to wiadomo, że tutaj jest genialny i też mi się mega podobał, bo jakie pomysły mieli tu twórcy, to jest coś e, niewyobrażalnego, bo wiadomo, wiadomo z komiksów, e, że Deadpool e, e, on umie, umie, <laughs> po prostu mówi do nas, mówi, e, łamie czwartą ścianę e, i w tej grze też spotykamy Rogue, e, Wolverine'a, no naprawdę, naprawdę widać, że, się, że siedzimy w tym świecie. Ej, <laughs> są naprawdę e, ciekawe zagrania, że plansza, e, że on e, wciska przycisk, otwierają się drzwi, a tam postacie <laughs> wszystko niedoładowane, e, albo że się zmienia nagle na klon Zeldy, e, czy też otwiera sk- Mamy normalnie, chodzimy sobie po tym świecie swoje, swoim trójwymiarowym, a nagle z dupy skrzynka leży, taka pikselowa normalnie, otwiera i nagle taka typowa jak z Final Fantasy starych tablica i pisze: w tym nie ma nic, w tej skrzyni nie ma nic, ale zdobyłeś tam jakąś umiejętność, a ten mówi już dość z tymi grami J R P G. <laughs> Albo to jest dobre. Idziemy, idziemy, nagle jest tam filmik, dobra, i Deadpool idzie, i znika za rogiem, ale kamera nadal jest w tym samym miejscu. A on mówi, ej kamero, chodź tu, chodź za mną i my dokierowujemy tą kamerę, sterujemy ją, żeby w jego miejsce e, iść. No to jest świetne, albo jak jednego z typa e, zabijamy, mm, niby powinniśmy go pisić prądem i to robimy, ale on t- nagle taki ziomalski D J, e, D J-kę taką robi, no naprawdę, twórcy jaką mieli, jakie pomysły tutaj mieli, to było wow. E, a jeszcze jeden, jako kadłubek. To jest normalnie złoto. Ja, ja tak ujrzałem, to szczęka mi opadła, a rzadko mi opada szczęka w grach, bo tutaj brutalność naprawdę dobry poziom. E, <laughs> taka dobra, e, jestem z powrotem w innym pomieszczeniu runęło. <laughs> Nieważne, dziwne rzeczy się dzieją, ale brutalność. E, ta, ta jedna scena, gdzie Deadpool spada, przecina się na pół, na swoich jelitach wisi. O, obcina je. Po, on się po nich pierw spina, potem je odcina. Bo wiadomo, on jest nieśmiertelny. I widzisz, pod nim jest wróg. Jako kadłubek wskakuje na niego i nawet nie od połowy jest w nim, tak, tak jest gdzieś na tam szerokości e, lekko niżej ramion i jako on strzela. Chciało się to zobaczyć, no jakie to jest absurdalne i chodzisz taki strzelasz. Ja mówię, ale twórcy mieli fantazję. No, ło.
Prawda, i niektórzy mówią, dużo ludzi mówią, że ta gra jest nudna, a jeszcze ja przy tej grze w ogóle się nigdy nie, rzuci, nie nudziłem, bo w kółko się tutaj coś dzieje. Ale po drugie, bo ta gra nie jest też długa. cztery, cztery i pół godziny, coś takiego wam zajmie. Co nie jest szałowizną, ale no, nie jest najgorszym czasem. Dobra. E, więc gra, mamy różne bronie, mamy zwykłe katany, mamy takie takie trójzęby japońskie, jak się one to nazywają. Miała takie, to wam już podpowie, Mileena z Mortal Kombat, teraz nie pamiętam jak się nazywają, ale takie dwa trójzęby. Mamy też takie młoty, z nich najmniej korzystałem, najwięcej korzystałem właśnie z tych trójzębów, bardzo fajnie mi się z nich walczyło. I mamy pistolet, strzelbę, pistolet maszynowy i takiego jakby railguna, coś w tym stylu. Wam powiem, mamy też granat, mamy takiego ogłuszacza, granata, pułapkę na niedźwiedzie i możemy w tą pułapkę tam jakiegoś wroga, tam żeby w nią wpadł i nie pamiętam, minę, minę, o, minę jeszcze mamy, ale no, szczerze, to jest dla mnie problem z tą grą, bo Deadpool w niej jest tak już przykokszony, że e, tak już niepotrzebnie go ulepszać, bo tutaj mamy perki i po, e, po zakończeniu gry masz, nie że tam tylko parę ci zostało do ulepszenia rzeczy, tam jest masę, masę, masę rzeczy do ulepszenia. Naprawdę, to jest ok- okropna ilość, ile można tego zrobić, ale mi by się nie chciało, a po drugie, omówię, on jest tak bardzo potężny, że wystarczy go trochę poulepszać i już możecie nawet przejść całą grę. I tak go sobie poulepszałem, ale no, e, ogólnie narzekam, ale naprawdę fajnie się gra. Ten system jest połączeniem właśnie takiego typowego hack and slashowego z Batmanem, no bo mamy silny i słaby cios, e, mamy różne fajne kombinacje, oczywiście odblokujemy wszystko tam, wszystko fajnie tam e, idzie. E, mamy oczywiście tą kontrę e, z Batman Arkham, e, to też e, tak wszystko e, spoko działa, strzelanie też jest naprawdę e, spoko zrobione. E, wam powiem, skradanie jest e, takie proste, mamy pod Y e, zaatakowanie po cichu z białej broni, a pod spustem mamy, z, że z pistoletu możemy zabić po cichu, ale to jest głupie, bo jak zastrzelimy z pistoletu po cichu, to przecież pistolet jest głośniej, wszyscy będą nas słyszeć, więc nie, nie wiem po co to jest w sumie zabójstwo, ale zabójstwa po cichu też są naprawdę spoko zrobione. Jest jeden moment w grze, gdzie jest um, e, <laughs> aż się zaciąłem, gdzie jest jedno takie um, Taka sekcja, taka skradankowa, ile ona może trwać? Minutę? Eee, dwie może. Nie, około gdzieś tak półtora. Eee, gdzie jest obowiązkowa, a reszta to nie trzeba nawet. Opcjonalne i w większości tutaj chodzi o walkę w grze. Nie ma w sumie zagadek. No zagadkę to taką na siłę można powiedzieć, że jest nią e, przesuń e, taką ogromną rękę Ironmana, żeby się po niej wspiąć. E, no to tak, no dla mnie to nie jest po prostu zagadka. E, tylko po prostu część gry, nie wiem jak to, <laughs> jak to tam e, to wszystko e, powiedzieć. Też ulepszamy samego Deadpoola e, i też ulepszamy tam, e, tam jego większą wytrzymałość, też samą Rogue e, przez chwilę pogramy i ona za, e, bo Deadpool pod kółkiem, czy też B, ma tą kontrę, a Rogue ma tam inny atak, taką kręciołę. I w sumie nie wiem, po co ją zawarli, mogli po prostu zostawić, a to naprawdę bardzo króciutka taka sekcja. Naprawdę platformowanie jest bardzo fajne, bo Deadpool naprawdę wysoko skacze, może też się chwytać. Krawędzi naprawdę dobrze się też robi, ma teleportację. Teleportacja jest pod B i to jest jako unik, ale potem odblokujemy inną teleportację, która już działa naprawdę na inne odległości. I no jest w sumie obowiązkowa i nie daje się, się jej tak ogólnie ominąć. Wrogowie są tam różni, mamy tam jakiś zwykłych takich lumpów, mamy oczywiście takich ogromnych takich. Znowu coś, nie wiem, znowu rzeczy się dziwne u niej dzieją, wszystko upada, trzeba to wszystko jakoś lepiej zrobić. Eee, coś tak dniło, nie wiem, eee, się wystraszyłem. Dobra, nieważne. Eee, <laughs> więc e, mamy takich zwykłych wrogów, jakichś małych, tam na parę klapsów idą. Mamy takich większych, co trzeba naprawdę dużo władować, najlepiej z nich strzelbę, czy to właśnie jakieś tam bomby, czy inne jakieś pułapki. Eee, też mamy latających, też mamy takich, co z takich teleportów wychodzą ze ścian. Eee, no różne, różne tam są, chociaż gra nie ma ostatecznego szefa. I to mnie tak zasmuciło, no bo gra powinna się zakończyć takim czymś super, z taką potyczką z naszym jakimś mega wrogiem, a tutaj właśnie nie ma takiego czegoś, jest w sumie fala wrogów. I to w sumie tak smutne. Trudno. <laughs> Ale ogólnie naprawdę fajny system strzelania. Walczy się wręcz naprawdę fajnie, fajnie to wszystko się walczy z nimi. Ale mówię, gra ma parę wad. No, muzycznie jest tak, że w ogóle nie zapamiętałem tej muzyki. Graficznie jest całkiem tak, tak se wam powiem, jak na Xboxa trzysta sześćdziesiąt to tak se mogłoby być lepiej. A gra jest z dwa tysiące trzynastego, z tego co kojarzę, czy czternastego, więc to trochę, trochę już <laughs> lat już miał wtedy Xbox i mogli coś jeszcze więcej tam wykorzystać, a ta gra chyba nie wyszła przy premierze filmu, z tego co pamiętam.
Więc to by chyba było na tyle. Więc dzisiaj mieliśmy grę Deadpool z dwa tysiące chyba. <laughs> Chyba trzeba podkreślać, trzynastego. Na Xbox trzysta sześćdziesiąt, gra też wyszła na PlayStation trzy, komputery, e, e, Xboxa One i PlayStation cztery. O, no takie wszystkie platformy pięć wyszło. Pewnie da się odpalić na P S pięć i Xboxach Series. Ja nie wiem, ja nie odróżniam tych Xboxów, Xbox Series ileś tam, ja nie wiem. Nie wiem, co to ma wszystko oznaczać, trudno. Ha, nieważne. Więc co, do zobaczenia do kolejnego odcinka i cześć.